Nazywam się Milena Krom, a za mną stoi ciągnik, który niszczy życie mi i mojej rodzinie, mimo że został zakupiony, aby zarabiać na nią. Jeszcze w okresie gwarancyjnym dealer, nawet przy wsparciu mechaników producenta, nie był w stanie utrzymać go w sprawności, po tym jak według biegłego nieprawidłowo zamontował ładowacz czołowy. Zarzucano mojemu mężowi, że to z jego winy psuje się ciągnik, ponieważ ciągnik pracuje w błocie, bądź on bawi się kluczykiem. Dlatego swoich praw musimy dochodzić w sądzie. Ja, z racji tego, że odważyłam się opowiedzieć historię naszego ciągnika w internecie, zostałam e, pozwana przez dealera i producenta za naruszenie ich dóbr osobistych. Złożyli również wnioski do sądu, abym usunęła filmy, jeśli tego nie zrobię, zapłaciła im. Jednak sąd apelacyjny w Białymstoku nie kazał mi usuwać filmów, dlatego są one w internecie. Jeśli chodzi o sprawy o naruszenie dóbr osobistych, rozpoczną się one w czerwcu, wytoczona przez dealera, natomiast w lipcu wytoczona przez producenta. Jak one się potoczą? Nie wiem. Ile mogą trwać? Może nawet będzie to kilka lat. Zbiórkę, którą założyłam, dziękuję za każdą kwotę wpłaconą na nią. Myślę, że pokazaliście, że nie godzicie się na takie traktowanie zwykłego rolnika. Tak jak mówiłam, chcę przekazać to na cele charytatywne, dlatego proszę, abyście pisali w komentarzach, kogo możemy wspomóc tą kwotą. Pozdrawiam.